Cześć, mam na imię Zbyszek i witam Ciebie serdecznie na moim kanale Republika Zielonej Żywności. Ja dzisiaj, jak ostatnio raz na tydzień, robię sobie specjalny, dedykowany dzień zielonkowy. Jestem tylko na zielonkach. Nie spożywam żadnego jedzenia. Właściwie to i tak, i tak bardzo mało ostatnio już jadam. Udało mi się już od 2 tygodni wyeliminować chleb, tak? Więc w tym dniu dedykuję ten dzień tylko właśnie odnowie mojego organizmu od wewnątrz. No bo spójrzcie. Codziennie się myjemy, tak? Na zewnątrz. Raz w tygodniu, podejrzewam, że większość z Was robi takie generalne porządki w domu, czyli sprzątanie, mycie okien, odkurzanie, ścieranie kurzy i tym podobne. Patrzcie, poświęcamy czas dla domu, to jest dobre, tak? A dlaczego go nie poświęcić raz w tygodniu dla naszego organizmu, gdzie tak naprawdę nas to nic nie kosztuje? Bo co? Pijemy w tym dniu tylko sok z jęczmienia, pijemy ile chcemy. Zjadamy sobie chlorellę, też ile chcemy. Ja tak robię. Średnio to w takim dniu ja wypijam ze 4 szejki soku z jęczmienia. Nie wiem, z około 80 chlorelli. Nie liczę tego. A co taki dzień daje? Taki dzień daje po prostu to, że robimy sobie detoks, taki bardziej intensywny. Dajemy możliwość odpoczęcia naszym organom od trawienia, od pracy, więc tak naprawdę dajemy trochę sobie wolne robimy dla naszego ciała, dla świątyni naszej duszy, którą naprawdę chcemy prowadzić w wysokiej jakości również. Jeżeli ktoś spożywa chleb, no to wiadomo, tam też jest i gluten, czy jakiekolwiek produkty mączne. A gluten co robi? No gluten po prostu nam zalepia kosmki jelitowe, tak? Więc w tym momencie, w tym dniu możemy sobie właśnie oczyścić te kosmki jelitowe, zrelaksować nasze ciało i dożywić i oczyścić. To są takie najważniejsze chyba czynniki, które działają w tym dniu. Ja właśnie to też odkryłem niedawno, dzięki zielonkom tak naprawdę. Tak? Odkąd jestem na zielonkach, to stwierdziłem, że fajnie byłoby coś, tak jak wcześniej mówiłem, zrobić dla swojego organizmu. I to jest to. To nic nie kosztuje, uwierzcie mi, a naprawdę dużo można dzięki temu zyskać. Po zdrową, wysokiej jakości żywność zapraszam do kontaktu telefonicznego lub też mailowego, czyli zielonkiodzbyszka@gmail.com. Jakiekolwiek porady również tutaj, jeśli chodzi o zieloną żywność, zapraszam do mnie.
To co, miłego dnia, zielonkowego dnia dzisiejszego. Trzymajcie się. A, jeszcze dodam na koniec. Jeszcze na koniec takiego dnia fajnie sobie można zrobić, ja to robię. Post suchy, 16-godzinny, czyli kończę spożywać zielonki o godzinie 18 i do godziny 10 rano nic nie piję i nic nie jem. To też daje odpoczynek moim nerkom w tym momencie. Więc owszem, co niektórzy nawet i dłużej są na takich postach suchych. Jak to możliwe? Możliwe, uwierzcie mi. Więc no, tym się z wami chciałem dzisiaj podzielić. Jeszcze raz, pięknego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pa.